Witam Państwa serdecznie na trzeciej części serii szkoleń o tytule Jak zostać mistrzem szkolenia od podstaw. Nazywam się Miłosz Kanas i przedstawię Państwu dzisiaj, jak wygląda praca z oprogramowaniem e!COCKPIT firmy WAGO, które służy do programowania sterowników tej firmy. Jeśli śledzili Państwo nasz kanał na YouTubie dotyczący szkolenia Jak zostać mistrzem, w poprzednich częściach, a głównie w części dotyczącej oprogramowania TIA Portal, było przedstawione, w jaki sposób korzystać z tego oprogramowania i były pokazane prosty program pokazujący symulację oraz jak wyglądają bramki logiczne w danym oprogramowaniu. Dzisiaj Państwu przedstawię to samo, tylko w oprogramowaniu e!COCKPIT, więc nie przedłużając, przejdźmy do oprogramowania i stwórzmy nowy projekt. Na ekranie, jak widać, już oprogramowanie e!COCKPIT. W jego głównej części zakładane są nowe projekty. Można założyć pusty projekt zawierający już jakiś sterownik lub wybrać standardowe biblioteki wykorzystywane, bądź też otworzyć projekt, który został już kiedyś przez nas napisany, lub przeszukać cały dysk w celu znalezienia projektu, który został zgrany na dany komputer, lub też nie ma go na tej liście. My założymy pusty projekt, żeby tak jakby krok po kroku wszystko pokazać, jak wygląda dodawanie sterownika, dodawanie poszczególnych komponentów. No i teraz widzą Państwo okno, na którym przedstawiane są połączenia między sterownikami. My jedynie dodamy jeden sterownik i w porównaniu do TIA Portal nie musimy się tutaj martwić tym, czy oprogramowanie sterownika jest w wystarczającej wersji, ze względu na to, że każdy sterownik będzie możliwość symulowania każdego sterownika dodanego w tym oprogramowaniu.
I teraz po dodaniu sterownika przechodzimy z belki Device Structure do belki Program Structure i ze względu na to, że standardowo dodawany jest do sterownika program w języku Structure Text, którego nie będę teraz Państwu przedstawiał, tylko będziemy korzystać z laddera, dlatego możemy go usunąć i następnie dodać nowy program, któremu możemy zmienić nazwę, jak również wybrać język programowania. Skorzystamy w tym wypadku z laddera. I po utworzeniu takiego programu konieczne jest, aby w Task Configuration dodać dany program, aby był cyklicznie wykonywany przez dany sterownik. Teraz napiszemy sobie taki bardzo krótki program, który przedstawi Państwu, jak wygląda symulacja. Bardzo prosty, bardzo łatwy. Po prostu przepiszemy wejście na wyjście, więc z tego względu skorzystamy z styku oraz z cewki. I teraz musimy zadeklarować jakąś zmienną. Jeżeli zmienna nie została zadeklarowana wcześniej, to otworzy się nam okno, dzięki któremu dokona się autodeklaracja. Po kliknięciu OK widzą Państwo, że tutaj pojawiła się zmienna, którą przed chwilą wpisałem do styku. Jeżeli byśmy chcieli, to możemy sobie teraz napisać nasze wyjście, które będzie boolem. I teraz dwojako możemy wpisać tą zmienną w to miejsce. Możemy ją po prostu wpisać przy użyciu klawiatury, bądź też korzystając z trzech kropek, możemy wybrać daną zmienną, kliknąć OK i zmienna została wpisana w dane miejsce. Teraz przechodząc do symulacji, aby zasymulować dany sterownik, konieczne jest wykonanie Simulate Application. I po wykonaniu Simulate Application pokaże nam się okno przedstawiające aktualne wartości wszystkich zmiennych użytych w programie, jak również możliwość przygotowywania zmiennych do nadpisania w dane miejsce. I teraz po wykonaniu takiej czynności możemy kliknąć Write All Value, dzięki czemu zostanie nadpisana wartość true Ale też bardzo ważną rzeczą jest to, aby uruchomić symulowany sterownik w opcji Start, żeby program był wykonywany. Więc klikamy Start i widzimy, że wejście zostało przepisane na wyjście systemu. Dla pewności jeszcze wpiszemy wartość 0 i 0 zostało wpisane na output. Więc skoro teraz wiedzą Państwo, jak zasymulować sterownik przy użyciu oprogramowania e!COCKPIT, przejdziemy do dalszej części, czyli do wykonania bramek logicznych. Na ekranie przedstawione już są dwie bramki logiczne, AND i XOR. Za chwilę jeszcze dodamy bramkę logiczną OR po prostu do programu. W porównaniu do TIA Portal nie ma tutaj wszystkich przedstawionych, ze względu na to, że logicznie działają tak samo, więc przepisanie programu stamtąd zapewnia tak naprawdę nas, że dane bramki logiczne będą działały poprawnie. Tak więc przechodząc do pisania bramki OR, wybieramy pusty blok, wpisujemy, że potrzebujemy OR, bramkę OR. Na wyjściu bramki dajemy sobie zmienną OR, które wcześniej już zostały przygotowane. I na wejście damy A oraz B. Jak widać, od razu pojawia się dana bramka logiczna w bardziej przyjaznej formie dla nas i przetestujemy, czy nie zostały popełnione żadne błędy w trakcie projektowania danych bramek. Teraz startujemy ze sterownikiem i jak widać, żadna bramka nie jest włączona ze względu na to, że żaden stan logiczny nie wskazuje na to, żeby którakolwiek z tych trzech bramek mogła mieć wartość 1 na wyjściu. Teraz przygotowujemy wartość true na pierwszej, false na drugiej i nadpisujemy wartości. I widzimy, że bramka XOR oraz bramka OR zostały włączone. I jeżeli teraz nadpisalibyśmy dodatkowo jeszcze drugą zmienną wartością 1, to bramka XOR się wyłączy i załączy się bramka AND oraz bramka OR.
I to jest wszystko, co chciałem Państwu przedstawić w tej części szkolenia i pozostałe rzeczy, które zostały do omówienia, zostaną przedstawione przez mojego kolegę, któremu oddaję teraz głos.
Dzień dobry, nazywam się Michał Sujewicz. Zademonstruję Wam, jak wykorzystać liczniki, timery, funkcje arytmetyczne oraz zbocza w programie e!COCKPIT.
W oprogramowaniu e!COCKPIT mamy trzy typy liczników: liczące w górę, w dół oraz w górę i w dół. By uzyskać dostęp do pierwszych dwóch, należy przejść do okna Toolbox, do zakładki Function Blocks. Licznik liczący w górę ma trzy wejścia. Jest to wejście liczenia w górę, reset stanu licznika oraz wartość, przy której osiągnięciu wyjście licznika jest załączone. Wartość CV jest to aktualny stan licznika. Jeśli nie mamy zamiaru wprowadzić tutaj żadnej zmiennej, należy usunąć znaki zapytania. Przetestujemy teraz działanie licznika. Aby wpisywać wartości do sterownika, będę używał skrótu klawiszowego Ctrl F7. Jak widać, po osiągnięciu zadanej wartości wyjście licznika zostało załączone. Licznik liczący w dół także ma trzy wejścia. Pierwsze jest to wejście liczenia w dół. Drugie wejście ustawia wartość aktualną licznika na maksymalną, ponieważ zliczamy w dół, a załączone wyjście jest w momencie osiągnięcia zera. Przetestujemy teraz działanie. Najpierw musimy wprowadzić wartość początkową do licznika. Teraz z każdym załączeniem wejścia wartość jest dekrementowana.
Gdy licznik osiąga wartość 0, wyjście jest załączone. Aby skorzystać z licznika liczącego w górę i w dół, nie możemy go wybrać z paska szybkiego dostępu. Należy dodać taki blok ręcznie, dodając pusty blok i wpisując nazwę licznika CTUD. Ten licznik działa analogicznie do poprzednich dwóch, jest jednakże ich połączeniem, dlatego ma więcej wejść i wyjść. W ten sposób można nasze dwa pierwsze networki zastąpić jednym. Jeśli oczywiście chcemy wykorzystać tylko jedną zmienną. Początkowy stan licznika jest 0, dlatego załączone jest wyjście drugie. Gdy ustawimy najwyższą wartość, jest załączone wyjście pierwsze. Dla każdej innej wartości oba wyjścia są nieaktywne. W przypadku timerów mamy dostępne dwa typy. T-on z opóźnionym załączeniem i T-off z opóźnionym wyłączeniem. Dostępne są w zakładce Function Blocks. Jednym z parametrów timera jest PT, czyli czas, po jakim ma zadziałać. Prawidłowo wpisana wartość to T, hash i teraz wartość czasu, po jakiej ma się załączyć. Załóżmy, że będą to 3 sekundy.
W przypadku, gdy załączymy wejście na 3 sekundy, wyjście także zostanie załączone. W momencie wyłączenia wejścia, wyjście także zostanie wyłączone. W przypadku jednak, gdy wyłączymy wejście zanim doliczy czas, wyjście nie zostanie załączone w ogóle. Timer T-off działa w sposób podobny, jednakże opóźnia wyłączenie. Od razu w momencie podania wejścia wysokiego wyjście jest załączone, jednakże gdy pojawi się stan niski na wejściu, wyjście jest jeszcze aktywne przez podany czas. Taki zestaw zegarów można wykorzystać, aby załączyć jakieś wejście dopiero po paru sekundach i zapewnić, aby wyłączyło się po jakimś dłuższym czasie. Na ten przykład lampa schodowa. Należy pamiętać o usunięciu znaków zapytania, jeśli nie wprowadzamy żadnej zmiennej. Funkcje matematyczne dostępne są w zakładce Math Operators. Dostępne jest dodawanie dwóch argumentów, trzech, odejmowanie, mnożenie, dzielenie lub porównanie. By wykonać dodawanie, należy podać dwie wartości wejściowe oraz jedną wyjściową. Aby dodawanie zostało wykonane, należy taki blok aktywować. Dziś możemy wykonywać wiele operacji matematycznych w jednej linii. W tym przypadku dodajemy pierwsze dwie wartości. Wynik przechowujemy w zmiennej tymczasowej. Następnie dzielimy ją w kolejnym bloku.
przez trzecią zmienną. Wynik dzielenia zachowujemy w tej samej zmiennej. Mnożymy przez naszą ostatnią zmienną. Wynik możemy zapisać w wyniku zmiennej przeznaczonej do wyniku. Jako że dzielenie przez 0 byłoby niewłaściwe, możemy zainicjalizować tą zmienną wartością początkową. Załóżmy, że będzie to liczba 5. Teraz możemy przygotować nasze zmienne i wpisujemy te zmienne skrótem klawiszowym Ctrl F7. Jak widać, nasz wynik nie zmienił się. To dlatego, że jeszcze nie aktywowaliśmy tej linii z operacjami matematycznymi. W momencie jej aktywacji otrzymujemy wynik. Możliwe jest wykonywanie operacji niezależnie od innych stanów w sterowniku. Aby tego dokonać, należy wstawić pusty blok bez wejść N, NO i ręcznie wpisać właściwość bloku. Jak widać, w tym przypadku nie będziemy musieli wykorzystywać zmiennych tymczasowych, ponieważ argument wyjściowy jest od razu argumentem wejściowym kolejnej funkcji. Musimy dołączyć przypisanie wartości na koniec naszej linii i wpisać wynik. Możemy teraz zainicjalizować nasze zmienne.
Jak widać, w dolnym przykładzie wynik jest już obecny. W górnym nie, ponieważ jeszcze nie została aktywowana linia. Zbocza narastające dostępne są w zakładce Function Blocks. Najczęściej używamy ich, gdy chcemy zliczać załączenia danego urządzenia, bądź gdy chcemy wykonać jakąś operację jednokrotnie podczas jego włączenia lub wyłączenia. Teraz zademonstruję przykład, w którym po załączeniu wejścia zostanie uruchomione wyjście timera tylko na konkretny okres czasu. W aktualnym stanie, jak już dobrze wiemy, wyjście out zostanie załączone od razu i będzie załączone tak długo, jak długo będzie załączony przycisk Start plus 3 sekundy. Jednakże, gdy dodamy zbocze narastające, wyjście będzie aktywne tylko przez 3 sekundy. To samo możemy zrobić, wykorzystując zbocze opadające. Zbocze opadające od zbocza narastającego różni się kierunkiem zmiany sygnału. W zboczu narastającym sprawdzamy moment, w którym zmieniła się wartość z 0 na 1, a w zboczu opadającym moment, kiedy wartość zmienia się z jedynki na 0. Rozwiążemy teraz krótkie zadanie, które łączy poprzednio poznane elementy. Musimy napisać program sterujący oświetleniem hali magazynowej. System oświetlenia składa się z 8 lamp i uruchamiany jest jednym przyciskiem. Lampy podczas załączania pobierają duży prąd, więc muszą być załączane pojedynczo. Lampy gasną jednocześnie. Po tysięcznym cyklu załączania należy poinformować użytkownika o wymaganej konserwacji instalacji. Dla naszej wygody przyjmiemy, że 8 lamp będzie reprezentowanych przez 1 byte.
W pierwszym networku stworzyliśmy krótką funkcję, która pozwala nam dawać puls co konkretny okres czasu. W tym przypadku mamy 200 milisekund. W tej funkcji modyfikujemy nasz zmienny byte w taki sposób, że mnożymy przez 2 i dodajemy jedynkę. W postaci bitowej wygląda to tak, iż zapalane są kolejne bity w naszej liczbie.
Przetestujemy teraz działanie naszego programu. Jak widać, kolejne lampy są załączone w naszym zamierzonym odstępie, a także gasną równocześnie. Dziękuję za uwagę.